Oni obsypują w ogóle to, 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 ten brzeg chyba, nie?
Tak, tak, tak. Oni zbierają kamienie i wyrzucają tutaj na brzeg. No bo będzie się inaczej obsypi- obsypywał.
No tak.
Ale jest godzina osiemnasta trzydzieści osiem. Ciekawe, czy śpią w tym hotelu.
No, ciekawe.
Prawda?
Ale patrz, jaki tu jest ruch.
No. <laughs> Po pracy wszyscy do naszego hot springa.
Ja ci...
<laughs> Zobacz, jak jedzie do hot springa.
O nie.
<laughs> Wyprzedź go!
Ale kawał przejechaliśmy, ja cię kręcę. Dojechaliśmy na koniec świata, na lotnisko na końcu świata. To lotnisko na końcu świata wygląda w ten sposób. I żeby przejść do gorącego źródła, to musimy wejść na teren prywatny, o tam, i przejść dookoła. Hania poszła zapytać, ale tam nie ma kogo zapytać, bo na tym lotnisku to pewnie samolot ląduje raz w miesiącu. O, Hania, Hania spec od logistyki raz w miesiącu, więc zaraz po prostu chyba przeskoczymy i pójdziemy sobie, no, bo jak to inaczej ugrać. Autentycznie jesteśmy na końcu Islandii i ja tutaj nie ściemniam. Na tych fiordach zachodnich, no chyba jeszcze tak daleko nie byliśmy. Na wysuniętym obszarze Islandii, no aż się zaplułem. A, nie jest to na pewno turystyczne miejsce, do którego idziemy, ale widzę, że są ślady, więc no ktoś tutaj musiał chodzić. Ale przyznam też szczerze, że jest tak zimno, bo jest około trzech stopni, więc on normalnie w nos zimno, bardzo zimno. Trzymam kciuki, trzymamy kciuki, aby ten hot spring działał. W sensie działał. No żeby, żeby działał, no. <laughs> Żeby działał. Proszę spojrzeć na to. Tutaj prywatny gospodarz miał koła i one świadczą Private road. I one świadczą o tym, że tutaj były owce. Owce przy lotnisku. Najgorsze co może być, ze względu na to, że owce są w stanie wejść na pas startowy. Więc to głupi pomysł. A hot spring powinien być gdzieś tam. Ale jakie fale, zobaczcie. O kurcze. Ogromne, ogromne. Jest i szefowa Wydziału Jakości Podróży. Zobaczmy, co wyrzucił ocean. To, to chyba są... Ja takie w ogóle w R P A na Przylądku Igielnym widziałem te. Zobaczcie, to są glony chyba, nie wiem co to jest. Wodorosty. Kawałki starego drewna na ognisko. Ale tak, z takiego drewna nie jest łatwo rozpalić ognisko. Butelka, jakieś kamienie. Muszla? Szefowa od jakości? O, jaka taka fioletowa.
Fioletowa.
Będzie naszyjnik? Nie będzie chyba. Wiecie, bo ocean wyrzuca przeróżne rzeczy. No i czasami można jakiś skarb znaleźć. Ja tutaj nie świruję, mówię prawdę. Co to? O, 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 jaki przypływ. No, trzeba uważać. Naturę trzeba respektować. Hakarlajagur. I chyba tutaj, ale zobaczcie, jak ładują falę. Patrzcie, jak zaraz paf, poszła fala. O kurcze, kolejna. Ja cię. Ej, to jest, to jest mocne, co? No napisane jest, że bez pozwolenia właściciela to za bardzo tutaj nie można wchodzić. Ale, jak to mówią, weź znajdź właściciela. Nie, nie, bardzo dobrze, Haniu. No. No może, może fala załadować. Sprawdzam ciepłotę. O kurde, zimna. <laughs> Zimna. Gdzie my przyjechaliśmy? Zimna. Ja cię, gdzie jest gorące źródło? Szefowo.
Trzeba tam do góry jakoś wejść.
U góry? Trzeba szukać jakichś takich minerałów na skałach. Białego nalotu albo na przykład czerwonego. A my z drużyną Hania wejdziemy, zobaczymy, co jest na górze. Żeby nas fala tylko nie zmiotła. Trzymać się ramy, to się nie zaż...
Było bardziej na prawo.
nie zażygamy.
Ja cię! Padajcie na to. Wow. Trzymać się ramy! Idzie fala! Wow! O kurde! <laughs> Ej, wiecie, że nas może pozamiatać tutaj? O ja cię kręcę, Hania! Ale ta, tam jest grubo. Hania, ale się złap, bo nie wiadomo jak uderzy fala, to czy nie popchnie. Ale piana! Tutaj jest biało normalnie. Uważaj, wielka fala. Ale wielka. Patrz na to, patrz na to. Patrz jak wy... Patrz, patrz. Patrz jak uderzy, patrz. Ale idzie. O, o kurde. Ja cię.
A może tam gdzieś jest taka żółta woda?
No, tak może być. Ocean jest dzisiaj wzburzony, ale no próbujemy, szukamy tego miejsca i wydaje mi się, że wypatrzyliśmy. Wypatrzyliśmy. Odwracam kamerę i idę do tego miejsca sprawdzić kwestię bezpieczeństwa. Szefowa obserwuje tam w tej czerwonej kurtce kwestię bezpieczeństwa. Jak tam wejść? Trzeba się przedrzeć. Tutaj przez skały, taka delikatna wspinaczka. Trzeba zobaczyć, czy te skały są mokre. Bo jeżeli są mokre, to znaczy, że fala jest na tyle silna, że dociera aż tutaj. Widzicie pianę? To oznacza, że fala uderza aż tutaj. Jeżeli jakiś delikwent, taki jak ja, będzie tutaj stał, to ta właśnie fala, która teraz idzie, może tutaj dotrzeć. O, właśnie o tej fali mówię. Ok, poszła jedna. Zaraz, po, zaraz powinna woda tutaj przyjść. No widzicie, to, to, to nie jest takie, wiecie, hop siup, nie? Ale piana, kurczę. Dobra, tutaj widzę, że, że jest grubo. Tu, tu widzę, że jest grubo. Tam jest spokojnie. Przejdę tutaj bokiem. Te skały bazaltowe są na tyle ciężkie i wytrzymałe, że one powinny mnie uchronić. Co to jest? Co tam jest? Ach, jakaś ryba. Haniu, gdzie to jest? Dobra, idę. No takiego hot springa to ja jeszcze nie widziałem w życiu. Ale tutaj widzę, że skały. Ja cię kręcę.
Ale przyjemna woda, ale ciepło. Tylko pytanie, czy nas nie zmiecie tutaj. Wiecie, o co chodzi. O, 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 o właśnie, o właśnie. O właśnie. O właśnie, czy to jest odpowiedzialne? Ja się pytam. Nie wiem, no wiele rzeczy na Jak to daleko nie jest odpowiedzialnych. Więc proszę to mnożyć przez czterysta, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, dobra? Nie opieraj się. O, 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 o właśnie. Nie no, nie wyglądasz tak źle. Test, test jakości wody. Tutaj przy ujściu woda jest gorąca, po prostu taka na skraju wytrzymania. Obstawiam, że z czterdzieści stopni, może czterdzieści jeden, ale już tutaj niestety tu jest taka letnia. Tu jest letnia woda. Podejdę tutaj dalej. Zobaczcie, tutaj ktoś taką barierkę zrobił, a tutaj już jest taka też letnia. A tutaj pod już jest zimna. Niestety lipa, no nie lubię tego robić, ale trzeba się wycofać z tematu, bo jeżeli woda jest zimna, to nic nam to nie da. To no nic nam to po prostu nie daje. I możemy tylko po prostu się wychłodzić zamiast wygrzać, a nie o to w tym wszystkim chodzi. W tej całej bajce. No, szkoda, szkoda, ale to nic. Dobrze jest tutaj być. Ale pewnie tam ciemno, nic nie widać. Tutaj też jest ciemno, jakbyś się zastanawiał albo zastanawiała, jak tutaj przejść. Zakończenie dnia obiadu kolacją. E, co jemy? Makaron jemy. Szefowa je makaron. I taki butter chicken masala. To, to można w Biedronce kupić. To kosztuje, nie wiem, z osiem dziewięć złotych może dychę teraz po podwyżkach. Ja się nie orientuję w cenach, bo dawno jej nie było. Nie jest pikantny. Delikatnie może tak przyprawy czuć, ale jest pyszny. Ech, zwłaszcza w podróży. I co jeszcze chciałem powiedzieć? A, że najciekawsze jest to, że to kosztuje tyle samo na Islandii. Około dziesięć złotych. No, a wjechaliśmy dzisiaj dzikiem tutaj. No i summa summarum, uważam, że nie jest trudno znaleźć miejsce na dziko na nocleg na Islandii. A szefowa?
Też mi się wydaje, że jest całkiem łatwo.
Całkiem łatwo. Dobra, jemy jedzonko przy...
I śpimy, bo zimno.
i zimno i piątka. Dziękuję za dzisiejszy dzień.
Ja też dziękuję.
Trzymajcie się ciepło, bo u nas zimno. <laughs> I do usłyszenia! Poranek z dnia. W nocy było prawdopodobnie minus trzy, nad ranem minus jeden. Teraz szefowa od jakości podróży Pani Hanna wciąż jeszcze śpi, więc trzeba ją obudzić. A biorąc pod uwagę, że nie mamy budzika, to ja ją obudzę tak zwaną formą starego budzika. Kukuryku! Wstawaj! Kogo ty piejo? Kukuryku! <laughs>
Mhm.
Hanna, wstawaj! Oglądający chcą oglądać przygodę, a nie jakieś tam leżenie sobie.
To już?
No, proszę zobaczyć, z, z prawej strony, z tyłu, o Jezu, ojej, pardon, ale szyba brudna. Mam nadzieję, że Monika z Polarbira się nie obrazi za szybę. Jest taka brudna, ale nie ma jak umyć. No i z przodu jest ten, tam, tam jest ocean, tam jest ocean. No i miś jest. Broni nas.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Dzisiaj na śniadanie szef kuchni serwuje, serwuje mleczko trzy przecinek dziewięć procent tłuszczu, takie u nas ciężko dostać. I co? I będzie granola z orzechami i z cynamonem i z miodem jeszcze. No więc to jest nasz, nasz dzik. Nazywam go żuki, żukiem, żukiem. Nie wiem czemu żukiem, a może dlatego, że przypomina mi kształt żuka. Ale zobaczcie, jaką miejscówę wyhaczyliśmy. I tutaj z tyłu tak. Zaraz może ogarnę trochę ujęć z drona. Jeżeli to zrobiłem, no to paf, powinny być ujęcia z drona. Jeżeli nie zrobiłem, no to wybaczcie. Nie zrobiłem. Przed wyjazdem Haneczka przygotowała granolę. Taką swojską granolę. Płatki owsiane w piekarniku, orzechy, miód, cynamon. Zdrowsza na pewno niż kupowana. Różne jakieś nasiona. Trzy sekundy nie leżało. Mmm, a już szybko się zagotowało, co? Żeby siły dużo było. Fajnie. Ta nasza Hania, co? To jest babka. To jej kawę przygotuję. Ona lubi kawę. Lubi kawę. Lubi kawę. <laughs> Tu mamy kawiareczkę. Kawiarka. Czekaj, przemieszać to chyba trzeba, co?
Nie ma co do gotowania, bo już widać, że ten, że... Wezmę to? Wezmę. To się nie musi aż tak... aż gotować. Hania, jesteś pewna, że chcesz z jogurtem, a nie z mlekiem ciepłym? Bo z ciepłym mlekiem naprawdę zarąbiście weszło. Wchodzi.
No dobra, to zjedz, a potem ja sobie podgrzeję i też zjem.
No. Z jogurtem możemy później zjeść. A z rana to jak coś ciepłego, jak mama mówiła, coś ciepłego na żołądek zawsze dobrze. Zwłaszcza kiedy nad ranem jest minus jeden, ale w nocy to było z minus dwa albo z minus trzy.
No.
Strasznie zimno, październik nie jest dobry na road tripy.
Nieprawda.
Chociaż to jest koniec września. Ale nie rekomenduję jechać w październiku. Przecież to ani przyjemne. Nie, no okej. Road trip w październiku może być przyjemny pod warunkiem, że się korzysta z hoteli. Że jedziesz od hotelu do hotelu albo do guest house'u. No a najtańszy to jest jakieś czterysta złotych. czterysta pięćdziesiąt złotych za dwie osoby. Najtańszy. A na Islandii przecież nie jest tak łatwo znaleźć nocleg, bo ponieważ tych noclegów nie ma. Więc, więc to jest ten, a jak pojedziesz na jakiś wygwizdowie, no to ktoś ci może krzyknąć tysiąc złotych za dwie osoby. I później po dziesięciu, po dziesięciu dniach przyjeżdżasz z Islandii, piętnaście tysięcy pyknęło i mówisz, panie drogi, a za co ja zapłacił? No takie tu życie. A dlatego my śpimy w samochodzie. <laughs> I marzniemy.